Witam serdecznie, ja nazywam się Patryk i zapraszam na kolejny odcinek z gry Factorio na paczce modów od Boba. Słuchajcie, kontynuujemy naszą przygodę. E... Ostatnio zauważyłem, że mamy tutaj gości. Może nie tyle gości, co po prostu nasi przyjaciele postanowili się wprowadzić tuż do naszego sąsiedztwa, co mi się nie podoba, bo tutaj mam cynę. Ale dobra wiadomość jest taka, że tutaj też jest cyna. <clears throat> Tutaj też jest cyna. Także tutaj postawiłem sobie, no można by powiedzieć, jedną kopalnię. Na razie jeden piecyk jest, bo czemu by nie? Chociaż tak de facto to zorientowałem się, że tutaj akurat jedno to wiertło starczy na dwie, dwa takie piecyki. Jak widać, to jest zapchane całe, to się tutaj produkuje jak tylko może. Ale słuchajcie, całym problemem będzie przetransportowanie tego po prostu dalej. Wydaje mi się, że nie ma sensu tutaj trzymać skrzynki, że to można zrobić lepiej. Na przykład coś takiego. Wiem, że to wygląda okropnie, prowadzenie takich długich linii, ale niestety nie mam za bardzo wyjścia. Nie mam za bardzo wyjścia, jak prowadzić tą linię. Myślę, że tutaj byłoby dobrze. Wyczyścimy sobie to, bo to tak samo się przyda tutaj ten ołów. Ten ołów się przyda. Moi drodzy, słuchajcie. E, myślałem, czy by nie otworzyć jakiś przemysł zbrojeniowy, żeby się tutaj pozbyć tego cholerstwa. Ale tutaj jest dużo tego. Ale tutaj jest dużo. Jasna cholera. Ale one są duże, te bazy. Ja nie zdawałem sprawy, że one są takie duże. No ale nic, dobrze, że tutaj mamy przynajmniej całkiem spory, ładny zbiornik wodą. Będziemy się rozszerzać tutaj, wydaje mi się, w tą stronę. Jeżeli już. O, nie napawa mnie optymizmem, ale słuchajcie, tą bazę, tą bazę, to wszystko trzeba czyścić, usuwać na bieżąco, a po, do tego będzie mi potrzebna nie magazynek zwykłej, tylko do tego będzie mi potrzeba e, tego. To sobie już wezmę, włączę, żeby mieć uzbrojenie poziom drugi. Jednak, żeby mieć uzbrojenie poziom drugi, muszę mieć zielone flaszki, a zielone flaszki to są insertery, a insertery to są płytki drukowane. To jest to. Układy elektroniczne, a układy elektroniczne to jest tysiąc innych rzeczy. Między innymi lód. Lód się robi ze stopu lutowniczego i z żywicy. E, żywice, tak de facto żywicę to ja mogę produkować na miejscu. Tutaj otworzymy sobie taką, powiedzmy, lokalną produkcję. Na nic mnie nie stać. Dlaczego? Bo nie mam żelaza. Ok. Taką lokalną produkcję będę chciał otworzyć sobie. Szczerze, to tutaj to jest absolutnie niepotrzebne, wydaje mi się.
Przydałoby się coś na kształt śmietnika albo kosza. To byłoby coś fajnego. To już w międzyczasie mogę tutaj produkować, bo to mi się akurat zrobi. I słuchajcie, te w sumie spalinowe wier-, wiertła nie będą mi potrzebne. Potrzebny mi będzie za to ołów. Ołów będzie mi potrzebny, bo z ży-, może inaczej. Stop lutownicze robi się z cynowej płytki i z ołowianych płytek. Cynę tutaj już mam. To nawet całkiem, że sporo. Sadzonki. Postawiłem jak głupi te sadzonki i szczerze mówiąc, czy to wyrosło? Szczerze wątpię, bo to postawiłem chyba gdzieś tutaj, nie pamiętam. W każdym razie, a może jeszcze jedną szklarnię. Bo szklarnia by się tutaj przydała. Eee, słuchajcie, nie wiem czy... Ojejku, ale do szklarni to ja muszę też wodę mieć. Ojej, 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 ojej. Dobra, to jeszcze raz. Na pewno tutaj będzie przepalarnia. Do tego będę musiał wsadzić jakieś paliwo. Na przykład węgiel. Znowu się zrobiło ciemno. Słuchajcie, pytanie, czy tutaj da się troszeczkę rozjaśnić grafikę. A nie widzę, że tutaj nic podobnego. Inne? Nie widzę niestety, ale będzie troszeczkę ciemno. E, jeszcze raz, tutaj potrzebuję prądu. Ok, prąd już tutaj jest, to już będzie mi się przepalało. Stąd mogę zrzucać sobie. E, Ctrl E, zrzucaj tutaj na dół. Może ustawię tak jak było. Ty będziesz zrzucać na dół i tobie też potrzeba tutaj prądu. No w sumie niech tak będzie. E, ojejku. O nie, najgorzej na świecie. Gdzie ja tutaj produkowałem? Słuchajcie, światło niestety nie jestem w stanie zrobić, bo to światło potrzebuje właśnie tej podstawowej elektroniki, a tego nie mam. Słuchajcie, jestem w kropce, no błędne koło się zamyka. A, a, a czy ja to potrzebowałem, słuchajcie, ja, mój problem polega na tym, że ja, ja na przykład skończyły mi się w tej chwili pasy i ja idąc po pasy, ja zapominałem, co ja potrzebuję teraz robić. Teraz potrzebuję wytwarzać nowa płytka, znaczy stop lutowniczy. Ja to mogę robić w piecach tych niebieskich, czyli w alloy smeltery, i do tego potrzebuję cegły. Żeby mieć cegłę, potrzebuję kamienia. Kamień produkuję tutaj. W sumie nie kupię, żeby mi to już troszeczkę zaczęło tutaj przepalać. Tutaj mam węgiel, tu mogę zrobić sobie odgałęzienie, także akurat na to narzekać tutaj nie będę mógł.
Postawić coś takiego. Otworzyć tutaj menu. Zostawiaj tutaj, ok. Tu podłączyć to pod prąd. Eee, jeszcze jeden inserter by się przydał. Zrzutowy. Oj, oj, oj. Dobra, skrzyneczka jest tutaj. Ograniczyć to ja wiem, do czterech staków może będzie akurat. E, węgiel. Potrzebuję tam węgla. Dwa splittery. Drugim splitterem sobie pozwolę tutaj zagęścić. Splittery się całkiem długo robią. Dobrze, tą drewnianą płytkę mogę robić w ręce i nie potrzebuję maszyn do tego. Chociaż tyle. Coś takiego powinno być już wystarczająco dobre. A tutaj rozdzielić sygnał i lecieć z tym na górę. Jak ja daleko to potrzebuję. Bym to z chęcią postawił, tylko że usunięcie tego słupa oznacza dokładnie. Ten słup trzeba będzie ominąć. A, bardzo głupio ja to robię. O. Bo jednak kamienia bym sobie chciał trochę zostawić. Bo tak to mógłbym postawić piec tutaj już obok, zaraz przy tym. I to by mi przerabiało od razu. Ale kamienia będę chciał zostawić. Chyba że się nie da tak, żeby inserter kradł z dwóch stron. Nic. Będzie kolejny inserter kradnący. Coś takiego. Ok, tutaj teraz coś takiego i dobra, mamy cegły. Potrzeba mi jest ich pięć. Ojejku, ale trzeba się nasilić tutaj, ale trzeba się nasilić, nagłowić, naprawdę. To nie jest takie proste. To jest odcinek piąty, z tego co dobrze patrzę. Odcinek piąty, a my nie mamy jeszcze nawet zielonej, zielonych flaszek. Masakra. Piec chemiczny. A ja potrzebuję tutaj niebieskiego pieca. Gdzie są niebieskie piece? Tutaj. Potrzebuję, żebyś stąd kradł. To w dodatku dwie rzeczy. Jakbym zrobił coś takiego. Ojejku. Ciągle.
Niestety długo trwa to kraftowanie. Niestety. Kradnij coś takiego, tylko że tak, ty kradnij tutaj od dołu. Podnoszenie od dołu. Ok. Ty tutaj będziesz teraz e, kradł z dołu, zrzucał to na prawą stronę. Ok. Czy ty potrzebujesz węgla? O, tobie się wybiera tutaj, co masz robić. To lutowniczy. Tak, tobie potrzeba tutaj węgla. Rozumiem, że drewno. Drewno też się nada, ok. Ale tobie potrzeba tutaj węgla. I teoretycznie rzecz biorąc, ja ten węgiel mogę ci tutaj dostarczyć. Elektryczna wiertnica, tak, to jest to. Też nie chcę, zrobię tutaj kolejny, nie chcę tutaj też obciążać tutaj jednego właśnie, jedne, jednego tego wiertła kilkoma właśnie piecami. Ale coś zrobić, coś takiego jak najbardziej. To już jest podłączone i teraz stąd trzeba transportować węgiel dalej. Dalej to znaczy, pasowałoby tak zrobić, żeby tutaj nie kręcić, jakoś esów floresów nie robić. Tutaj na tą stronę? Nie, to jest bez sensu na tą stronę. Ale na to będzie, byłoby jak znalazł. Znowu się robi ciemno. Bardzo szybko się tutaj robi ciemno w tej grze. Już zauważyłem w poprzednich seriach. Jak daleko mam tutaj. Swoją drogą trzeba będzie jeszcze otworzyć produkcję stali. Mam nadzieję zdążyć to zrobić. Swoją drogą, tak jeszcze muszę wam podziękować za ilość komentarzy. To jest naprawdę bardzo fajne, że piszecie mi te komentarze, porady i tak dalej. To jest naprawdę bardzo pomocne. W ogóle. Także jeszcze raz bardzo wam dziękuję. Mam nadzieję, że będzie więcej, że nie opuścicie mnie, kiedy naprawdę będę gałganić. Jednym z komentarzy było przypomnienie mi właściwie, że w tej grze istnieje coś takiego jak sieć robotów, sieć logistyczna. Po serii trzy razy nie, to mogłem sobie zapomnieć. Ale logistyka, logistyka, logistyka będzie... Uuu, podstacja? Czym ty się różnisz to od tej? dwadzieścia na dwadzieścia, całkiem ładnie. Dajcie lotnictwo. Nie jest takie skomplikowane to lotnictwo, jak się wyda, znaczy przynajmniej tutaj, a pewnie jak kliknę na to, to będę mieć... O, nawet, że nieźle. Tutaj elektronika, jeszcze raz lotnictwo. Lotnictwo. Modułowe roboporty.
U, tu jest kilka rodzajów roboportów. Zaawansowana logistyka. Będę musiał się przyjrzeć tej logistyce tutaj. Robot pojazdów, czyli widzę, że pojazdy też mogą mieć swoje moduły. Bardzo fajnie. A to, co będę chciał zrobić, to tutaj robotyka logistyczna. Logistyka przede wszystkim, moi drodzy, logistyka przede wszystkim. Odkryj tutaj system logistyczny. Wow! Będę musiał się dowiedzieć, co robią te skrzynki. M K dwa. M K dwa wydaje mi się, że będzie większa, ale pew-, pewny nie jestem. Mam nadzieję, że jest po prostu większa. trzy, dwa, jeden, pyk. I teraz oczywiście tutaj, żeby też nam włączyło te dwie rzeczy. Ok. Dobra, węgiel już tutaj jest dostarczany. Całkiem sporo poszło na, na pierwszy już ogień. E, ciebie w takim razie sobie weźmiemy tutaj dalekiego. Będziesz kradł sobie stąd, zrzucał tutaj do paliwa. A w międzyczasie ja tobie już tutaj podłączę prąd. Ok, wygląda na to, że działa. Niestety to będzie tak wyglądało, że ten jeden inserter będzie musiał sobie poradzić, chociaż tak prawdę mówiąc, tak prawdę mówiąc, no, będzie dwa razy wolniej. E, no daje radę. Troszeczkę wolniej działa, ale daje radę. Bardzo ciekawy pomysł. Powiedzcie, czy nie. Dobra, widzę. O cholera, ile tego robi naraz? Ile to robi naraz? jedenaście sztuk? Ja dobrze widzę? jedenaście sztuk. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Przynajmniej nie trzeba będzie produkować piętnastu pieców, żeby to zasilić. No ale dobra, wracając do naszej sprawy. Stop lutowniczy i żywica było do produkcji e, podstawowych układów. Po co ja robię, po co ja robię ten stop luto, lut? Tak, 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 lut. Lut to jest coś, co ja będę chciał zrobić. E, żywica, tylko że właśnie, ja muszę otworzyć jeszcze produkcję żywicy. Nie jestem pewny co do tej szklarni, bo to, prawdę mówiąc, postawiłem tę szklarnię w ostatnim odcinku, on będzie... Jak to nagrywam, to jeszcze nie jest opublikowany. E, także niestety, ale będę musiał nagrywać jeden odcinek do przodu, znaczy, że w sensie, że z dzisiaj na jutro, no z tego względu, że ja po prostu nie mam czasu, żeby sobie tak usiąść rano do Factorio.
Bo ja wracam do domu o godzinie, dajmy na to szesnastej, a o osiemnastej jest odcinek. Także no niestety, ale w dwie godziny nie jestem w stanie nagrać. Jeżeli będzie jakaś edycja, no to jeszcze poedytować. Na razie jeszcze wydaje mi się, że nie ma takiej potrzeby. Na razie jeszcze chyba nie ma takiej potrzeby, ale wydaje mi się, że prędzej czy później taka potrzeba się znajdzie. Eee, kradnij stąd, zrzucaj tutaj. Tutaj postawimy sobie węgiel. Tylko tu będę musiał mieć jeszcze most. Nie most, tylko tunel. Moje upośledzenie dalej istnieje, moi drodzy. Głupi głupek. Ale dobra, słuchajcie. Stąd kradniemy cynę, stąd kradniemy węgiel, stąd kradniemy ołów. Bardzo dobrze, że ten ołów jest tak w środku wyszedł. Bo tak to możemy tutaj wycentrować tą naszą produkcję, to okropność tutaj. Ale słuchajcie, wygląda na to, że to zaczyna działać. A jakby jeszcze zrobić tutaj splitter i puścić to tutaj, bo tutaj niestety ten piec działa bez węgla. Działa tutaj na drewno, wrzuciłem trochę drewna. Odkąd mamy szklarnię, drewnem się nie przejmuję, mogę usuwać i niszczyć. Ale a propos szklarni, to pasowałoby mi tutaj tą szklarnię postawić i zacząć produkować tutaj żywicę. No nie wiem, dajmy na to tutaj. Poprowadzić to maksymalnie w dół. Nie wiem, co to jest to, to co właśnie minąłem. E, pompa, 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 która powinna być tutaj. Tutaj jest pompa. Okej, dobrze, że mnie stać na nią. Chociaż tyle. A, i tutaj będę musiał porobić jeszcze radary. Postawiać tutaj radary, żeby mieć jako tako wzgląd na okolice. Z tego co widzę, to te radary całkiem sporo, sporo tutaj obszar oświetlają. Patrzcie, o dwa tutaj czanki więcej ode mnie. Całkiem dobrze, bardzo fajnie. Podoba mi się to. Pyk, pyk, tutaj sobie postawimy dwie rury. Dobrze, dobrze, że są te miedziane rury, bo one są tanie. Ale dobra, tutaj mamy teraz z jednej strony e, tutaj będę musiał produkować sadzonki. Nie jestem pewny, czy taki sposób jest dobry. Oczywiście mam, liczę na wasze komentarze, czy, czy taka produkcja, o nie, czy taka produkcja tutaj sadzonek jest dobra, no może nie sadzonek, tylko drewna. Bo naprawdę to tutaj wydaje mi się, mam bardzo głupie wrażenie, że to tutaj mi nie wyszło. Że to tutaj, co ja zrobiłem, to to jest coś absolutnie złego. Ale tego jeszcze nie jestem pewny. Tak jak mówiłem, po prostu jeszcze nie znam waszej opinii na ten temat. Mam nadzieję, że ją usłyszę prędzej czy później. E, tutaj w ogóle by się przydał prąd. Bardzo proszę.
Tobie tego sto drewna to starczy na całe wieki. Ale dobra, tobie tutaj potrzeba robić żywicę. Żywicę będziesz robić bezpośrednio z tego drewna, które się tutaj wytworzy. Mam ile ty tego drewna? dziesięć drewna. Trochę mało. Naprawdę, wydaje mi się, że te dziesięć drewna na sześćdziesiąt sekund to to jest jedno drewno co sześć sekundy, a żywica się produkuje jeden do jednego, czyli jedna sekunda, czyli muszę jeszcze tą szklarnię, warto by było chyba jeszcze jedną szklarnię tutaj postawić, mimo wszystko. I to przestawić przy okazji. Zrobić coś takiego. Ojejku, logistyka poziom hard wejdzie. Bo ja tu muszę postawić drugą szklarnię. Tutaj tak samo ustawić te kwiatuszki. Ok, tutaj doprowadzić teraz wodę. Ta rura. Niestety krzywo będzie ta rura, ale ja już nie mam... Ja już nie mam tutaj wpływu na to. Nie chce mi się przebudowywać tego piętnaście razy. Dobra, coś takiego powinno być się nadać. Coś takiego powinno się już nadać. I teraz tak. E, fabrykę tutaj jedną. Fabrykę tutaj jedną, która będzie robić coś takiego. Ctrl E, pyk. OK. Powiedzcie, że to zadziała. Proszę mi tutaj produkować. Proszę mi tutaj produkować sadzonki. O. Wpadłem na plan, że jak przecież mamy tutaj dwoje, dwoje czy dwa? Dwoje, dwie szklarnie, to przecież wy się nawzajem możecie tutaj karmić sadzonkami, nie? Czy to nie tak działa? No właśnie. No właśnie, moi drodzy. Perpetuum mobile. Ja ciebie przestawię, mimo wszystko ciebie też zrobię. Mam nadzieję, że tutaj działają, zadziałają priorytety, w sensie, że najpierw, najpierw będzie szukało tutaj najbliżej. W sensie, że te insertery tutaj zadziałają z sadzonkami, a dopiero później tutaj to. Mam nadzieję, że to tak zadziała. Okej, to by drewna, jeszcze raz to.
Okej. I teraz stąd trzeba będzie mi kraść drewno. Tutaj. Kończył mi się czas z tego, co widzę, ale jeszcze, jeszcze troszeczkę, dwadzieścia minut wydaje się być mało jednak. Chciałem utrzymać dwadzieścia minut, bo wiem, pisaliście mi, że mogłoby być dłużej. Ale słuchajcie, wierzcie mi, że wierzcie mi, że dwadzieścia minut będzie idealnie. Dobra, ty już produkujesz żywicę. Ty produkujesz ten, no to zamkniemy odcinek, wydaje mi się, na produkcji na produkcji e, tego. E, na produkcji, jak, gdzie to jest? Lód. Dokładnie tak. Dwie sekundy, cztery do jednego. Ok. Wiecie co, ja tutaj się nawet nie chcę zastanawiać nad wydajnością tego, w sensie liczyć te wszystkie sekundy i tak dalej, bo coś czuję, że ja bym tutaj zwariował przy tym. A to to ja postawię tutaj u góry. Przesunę. Postawię, ojejku. Tutaj coś takiego, bo tu będzie inserter, który będzie zrzucać. E, nie w tą stronę, nie, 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 nie. Tutaj proszę mnie zrzucać. To ukradnę, bo to może się jeszcze przydać. Chociaż może i nie do końca. E, I to jest tak. To pozwolę sobie przesunąć tutaj bliżej. Chociaż tak de facto to ja mogę to zrobić. Mogę to zrobić coś w tym stylu. Mam nadzieję, że to będzie dobre. To jest tak. Ciebie może już zedytuję na początku coś takiego. W drugą stronę będzie, wiem, że tutaj źle postawiłem, zdaję sobie sprawę z tego, ale tutaj mi już nie zależy na tym, żeby to było od razu. Słuchajcie, jakbym tutaj od razu nie zedytował, to by mi wypluło tą żywicę tutaj do przodu, a tego bym nie chciał. Na to trzeba zwracać uwagę. Coś takiego, coś takiego. I tutaj jest lód. Ale się rzuciło wszystko. Naraz. Słuchajcie, produkujemy lód. dwadzieścia cztery minuty. Ile mi potrzeba do tego? Tutaj do elektroniki jeszcze. Do elektroniki wydawało mi się, że potrzeba mi jeszcze tutaj lód, a do tej elektroniki potrzeba mi cyny. Nowych przewodów. Nowa płytka cynę mam tutaj. Miedziane. Miedź mogę tutaj stąd produkować. Słuchajcie, postawmy jeszcze to. Ile się da. Zróbmy ile się da.
Chociaż szczerze mówiąc, to już zrobimy sobie w następnym odcinku. To znaczy tutaj produkcję tej elektroniki. Tutaj produkcję tej elektroniki zrobimy sobie... O Jezu, to karbon trzeba. Jak się robi karbon? Z czego? Węgla i woda. Woda mam, węgiel też mam. Dobra, słuchajcie, także to będziemy robić w następnym odcinku. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Bardzo Wam dziękuję za komentarze i liczę na więcej. Na razie i cześć.